Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona, bo obawiałam się, że w momencie, kiedy całkiem niedawno na ekranach widzieliśmy film The Wicked z fantastycznymi rolami Ariany Grande i Cynthia Erivo, która zresztą obie były nominowane do Oscara, myślę sobie, no i co? No i co można po takim filmie, który zdobył Oscary za scenografię, za kostiumy, jak można przełożyć to w dzisiejszych czasach na deski teatru? Jestem zachwycona dziewczyną w roli Elfaby, ale te brawa, które dostała na koniec, myślę, ja również piszczałam z zachwytu, zaśpiewała dokładnie tak jak Cynthia. Znaczy nie, to jest ogromny zawsze taki handicap, czyli coś, co może nas totalnie stresować, że będziemy porównywani do kogoś, kto sięgnął ideału najwyższych lotów. I ta wersja przecież obiegła cały świat i wszędzie jest i możemy posłuchać. Więc dotykanie takiej roli i takiego materiału muzycznego dla kogoś młodego to jest bardzo stresujące i wymaga olbrzymiej pracy, ale świetnie sobie poradzi.